Drodzy przyjaciele, wczoraj przyleciałem ze Stanów Zjednoczonych, ażeby w imieniu National Katyn Memorial Foundation w Baltimore, któremu przewodniczy pan Porębski i pan Król, w imieniu Polonii i w imieniu własnym pożegnać księdza prałata Zdzisława Jastrzębiec-Peszkowskiego. O zasługach księdza prałata można mówić godzinami, ale mój czas dzisiaj jest ograniczony. A więc skupię się na najważniejszej roli, jaką odegrał dla Polonii w Stanach. Jednym z dzieł, które pozostawił po sobie, to pomnik męczeństwa z II wojny światowej. Z pomnikiem katyńskim w Baltimore był specjalnie związany uczuciowo. Mawiał: wszystko, co mam w Ameryce, to ten pomnik. Mówił też do nas: wy tam w Baltimorze dbajcie o ten złoty pomnik męczeństwa narodu polskiego. Wiele osób stawia mi pytanie, po co budujemy pomniki pamięci polskiego narodu poza granicami? I właśnie teraz jest to najlepszy moment na odpowiedź. Tym bardziej, że jest to jego nauka, którą krzewił i pozostawił po sobie. Historię Polski dobrze znają Polacy w Polsce, ale poza granicami kraju ta historia nie jest dobrze znana. I dlatego jest naszym obowiązkiem, jak mówił ksiądz prałat, edukowanie i przypominanie, co wydarzyło się w 1940. Każdy jego pobyt w Ameryce wznosił nam nowe szczegóły historyczne, dodawał nam energii i podtrzymywał na duchu na ojczyźnie. Każda moja rozmowa, czy to osobista, czy telefoniczna, z księdzem kończyła się słowami: z Panem Bogiem, czuwaj. A więc czuwaj, księże Zdzisławie.
Byłeś fantastyczny! Fantastyczny!
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, a kielich mój pełen po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Jeden z najtrudniejszych problemów, jaki stanęli Polacy wtedy, kiedy powiedzmy otworzyły się te drzwi, że można było w Rosji, prawda, armia Andersa i tak dalej, to i wtedy ludność cywilna, między innymi ogromnie dużo młodzieży, mogło wyjechać z Rosji. I problem był wtedy taki ogromnie ważny, żeby po tych doświadczeniach strasznych, które mieli w Rosji, żeby przyszli do siebie i żeby zaczęli normalnie żyć. Powstała myśl, że do nich, do tej młodzieży, która gdzieś pójdzie w różne zakątki świata, żeby po prostu byli instruktorzy harcerscy, którzy by im pomogli w ogóle przyjść do siebie. Jeden z takich dużych grup, 5000 ludzi, z tym tam było ogromnie dużo młodzieży, zostali wysłani aż do Indii. I tam zostało nas skierowanych dwóch instruktorów harcerskich po to, żeby za pomocą metody harcerskiej pomóc. Kiedy ja domagałem się, żeby każdy chłopiec, każda dziewczyna codziennie pisała 5 zdań. I w tych 5 zdaniach po prostu powiedziała to, co chce dla siebie, dla swojej tajemnicy, a przy tym, żeby miała okazję po prostu określić siebie. Bardzo często tak strasznie było doświadczone, że jeżeli ja na przykład w czasie ogniska proszę, żeby mówili o tym jakąś rzecz, którą przeszli w Rosji. I dowiaduję się, że tak z trudnością mówi dziewczyna, która ma lat 13, I mówi, w jaki sposób ona tam w Kazachstanie czy gdzieś musiała mamę swoją pochować. Gdzie te dzieci, mama już tak była wypracowana, tak była zgnębiona wszystkimi rzeczami, nie mogąc tym dzieciom dać to, co by bardzo chciała i co dawała w Polsce, nim wywieźli ich. I teraz ta rozmowa z matką, która mówi, nie tą sukienkę, którą mam na sobie, tylko tamtą sukienkę mi dacie i ja się ubiorę na umieranie. Bo tamta sukienka, którą mam w tej chwili na sobie, jest dobra, to ty, córeczko moja, możesz sobie z niej zrobić taką sukienkę. Tak żeby nie... I teraz matka prosi te dzieci, żeby kiedy umrę, to jeżeli możecie, to pochowajcie mnie dosyć głęboko, żeby moje ciało psy nie zjadły. I teraz synek jej, który ma lat 12 czy 13, tak przejęty tym, idzie i kradnie jedną deskę. Tak, żeby jak mamę włożymy do grobu, to żeby choć nakryć ją. I za tą deskę, którą powiedzmy ukradł, dostał. Nie zabrali mu tej deski, także mamę pochowali, ale jego do więzienia wzięli, że ukradł. Zdajemy sobie sprawę, w jakich warunkach ta młodzież dojrzewała. I wtedy obecność na przykład nasza instruktorów harcerskich była jakimś stanie przy kimś, który się tworzy w najtrudniejszych warunkach, żeby żyć, żeby być kimś, a przede wszystkim, żeby być prawdziwie Polakiem. Więc ja Bogu dziękowałem, że na przykład w Indiach miałem możliwość ich przygotować na to, że będą poza Polską, tęskniący za Polską, znający Polskę, ubogaceni tym wszystkim, co się nazywa nasza polskość i to polskość specjalna, dlatego że wypróbowana.